Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo, właśnie mam przyjemność powiadomić Wysoką Izbę, jak i tych, którzy przysłuchują się naszym obradom, że powstał w Sejmie Parlamentarny Zespół do Spraw Obrony Gietrzwałdu. Zespół ten już liczy całkiem sporą liczbę posłów z trzech formacji parlamentarnych. Chcemy wspierać działalność Ogólnopolskiego Komitetu Obrony Gietrzwałdu, którego kierownikiem, szefem jest przewodniczący Stefan Grabski, dostępny pod adresem kontakt@okog, skrót od Ogólnopolskiego Komitetu Obrony Gietrzwałdu.pl. Wspieramy dwa postępowania, które mają zablokować inwestycje Molocha kilkaset metrów od sanktuarium w Gietrzwałdzie. Lidl zdecydował się zmienić charakter tego świętego miejsca. Nie zgadzamy się na to, zapraszamy na protest 14 grudnia w całej Polsce pod wszystkimi marketami.
Dziękuję bardzo.
Będziemy protestować przeciwko inwestycji Lidla w Gietrzwałdzie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.